Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym filmie. Chciałem Państwu zaprezentować psa rozpłodowego Asmana z hodowli AZJATEX. Pies teraz ze swoim opiekunem w wieku trzech i pół roku na filmie. Sprowadzony przez pana Roberta z Ukrainy, spod rosyjskiej granicy. Pies z pełną dokumentacją o przepotężnej, proszę Państwa, azjatyckiej głowie. Bardzo szeroka czaszka u tego psa, to bardzo temperamentny pies. Bardzo temperamentny osobnik, stąd też ten film. Pies bardzo dobrze stróżuje, bardzo dobrze pracuje również w obronie. Będziemy mieli przyjemność tego psa Państwu również zaprezentować, mam nadzieję, w odsłonie z pozorantem, jakie on ma walory. A już, proszę Państwa, ci, ci z Państwa, którzy nabyli szczenięta po tym psie, mogą się cieszyć z piesków o walorach bardzo mocnych psach w obronie. Psy również niebywale oddane człowiekowi, to bardzo ważne. Azjata, proszę Państwa, jest psem bardzo zrównoważonym, ale on powinien zareagować w odpowiedni sposób do zagrożenia i takie psy y, również y, prezentujemy w hodowli AZJATEX u pana Roberta, abyście Państwo mieli pełny obraz tego, jak to powinno wyglądać, jakie to są typy tych psów. One występują, tak jak ja powtarzam, w różnych typach. Tu mamy psa y, z białych linii, tylko i wyłącznie białych linii, przepotężny osobnik. Tutaj y, waga tego psa na dzień dzisiejszy oscyluje w granicach siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Pies bardzo aktywny, lekko się również porusza. Bardzo proste tylne nogi. Y, pies nie ma przykurczu, nie jest zbytnio kątowany, to bardzo ważne w tych Azjatach. Ja to będę Państwu powtarzał. A tutaj w relacjach ze swoim opiekunem, panem Markiem, na filmie Asman, hodowla AZJATEX. Pies w wieku trzech i pół roku. Tak on wygląda. Zobaczmy tutaj na głowę tego psa, bo ja tutaj skupiam uwagę. Nie ma tutaj, proszę Państwa, nadmiernego fafla. Pies ma naprawdę przepotężną tą czaszkę. Bardzo mocno osadzona kufa. Małe oczy. Małżowina uszna bardzo mała. Bardzo nisko osadzone te ucho jest u tego psa. Bardzo mocny pies. I charakterny. Tutaj próbuje się chyba wydostać. Chce wyjść na spacer, ale no niestety w dniu dzisiejszym musi troszeczkę wytrzymać, ponieważ chcieliśmy Państwu go zaprezentować. A tak on wygląda. Ja powoli podziękuję, a na filmie Asman, hodowla AZJATEX. Dziękuję za uwagę.